Kochani, każdy biznes zaczyna się od marzenia, a potem wjeżdża Excel i już wiesz, że marzenia nie płacą ZUS-u, a wypłaty same się nie wyklikają. Słuchajcie, prawdziwy test przedsiębiorcy zaczyna się nie wtedy, gdy masz fajny pomysł, a często to te osoby się zgłaszają, bo mają ciekawy pomysł. Tylko wtedy, gdy w Excelu coś się nie zgadza. Północy kombinujesz, czemu niby masz zysk, skoro na koncie tylko 2000 zł. Pamiętam takie momenty, że wchodziłem rano do biura z uśmiechem, bo wiesz, szef zawsze musi być optymistą, a asystentka z miną grabarza. Szefie, dziś wypłaty. A ja w głowie już miałem, dobra, muszę coś sprzedać, czego jeszcze nie wymyśliłem. Najwięcej kreatywności mam zawsze wtedy, kiedy Excel się pali, a ludzie pytają, będzie kasa? Były miesiące, kiedy wypłaty leciały w dwóch turach, a i tak nie każdy dostał je na czas. I wiecie co? To właśnie wtedy, gdy jest najciężej, rodzą się najlepsze pomysły i towarzyszy temu niestety największy stres. Jeden błąd finansowy i możesz zamykać firmę. Kiedyś nie oddzielałem kasy firmowej od prywatnej, dramat to mało powiedziane. To były lata 2000 do 2010 i miałem z tym straszne problemy, bo nie umiałem. Potem się tego nauczyłem na różnego rodzaju szkoleniach i kursach. Zarabiasz niby dużo, a w domu pusta lodówka, wszystko poszło na VAT, na sprzęt, na cokolwiek innego. Najlepsze prognozy finansowe robiłem o 2 w nocy po trzeciej kawie. Wtedy człowiek wierzy, że jutro na pewno wszystko się zgodzi i będzie dobrze. A rano weryfikuje to, rzeczywistość i telefon z banku. Ale wiecie, co mnie biznes nauczył? Pokory do pieniędzy. Możesz mieć milion w obrocie i wciąż być spłukany, jak student w połowie miesiąca. Każda łza nad Excelem to kolejna lekcja. Dziś wiem jedno. Jak nie ogarniasz finansów, to biznes zje cię na śniadanie. A wy jak? Mieliście kiedyś taki biznesowy dzień, kiedy Excel płakał razem z wami? Piszcie w komentarzach, bo wiem, że nie jestem sam z tymi liczbami i kawą, która czasami mocno w tym wszystkim pomaga. Trzymajcie się.